Że moja mama chciała dzisiaj mi kupić buty, uwaga, zimowe. Rozumiesz, że ludzie sobie na zimę kupują buty? Ja mam całoroczne. Jezu, mama przed chwilą do mnie dzwoniła, czy czapkę wzięłam. No pewnie, że wzięłam. Ale w sumie mi bez czapki i tak jest ciepło. Ej, idziemy na skatepark pojeździć? Ej, a chcesz rękawiczki? Rękawiczki są dla leszczy. Ja to zawsze muszę mieć kostki odkryte, bo ja bez tego tak jakoś tak nie czuję się stylowo. Umówmy się, w zimę nigdy więcej nie spotykamy się na dworze, okej? Jest minus pierdyliard stopni. Umówmy się na spacer w domu. Może rękawiczki, bo mi wszystkie już palce zamarzły. Wzięłam jeszcze zapasowe. Dobra, możemy spacerować. <laughs> Chodź! Jeszcze wzięłam sobie zapasową kurtkę. Nie, żeby mi było zimno, ale... Jest mi fatalnie zimno. O! Najważniejsze jest to, żeby zakrywało tutaj, bo tak mnie podwiewa zawsze. Jezus, zawiało! Nie mogę być chora. Zawsze biorę koc na spacer zimą. To co, idziemy już do domu, bo ja zamarzam. Piłka, piłka! Nie mogę ręką? A czym mam? Nogą? A w ogóle uważam, że powinniśmy więcej zarabiać. Robimy taką samą robotę jak faceci, a nawet lepszą. Strzelaj! Co mam strzelać? Ja nie lubię przemocy, jestem za pokojem. Peace! Moja, moja, przesuń się. Biegnę, ale pędzę. Jestem szybsza niż światło. Strzelę gola.
Five minutes later.
Przepraszam, panie Wojtku.
O, no, co tam, co tam, młody?
Akcja idzie na naszą bramkę.
Akcja będzie. A, dobra.
Może pan wstać?
Dobra, już wstaję, już.
Mam ją? Mam ją. Wcale nie spałem. Ale nuda, może do syna zadzwonię. Hej, Liamek, na kamerce dzwonię. Widzisz tatę w telewizji? Ten w żółtym to ja. W życiu nie miałem nudniejszej pracy. E, opaki tosty robię. Chce ktoś? Młody, młody, podaj piłkę. Co? Czemu? Podaj piłkę, muszę udawać, że coś robię. Dobra, masz. To ja? Spokój. Przytrzymanie. Czuwam. To może mieć kalorii? Siedem borówek. Ja muszę wpisać w aplikację. Stara, nie zapytam, ile ta pizza ma kalorii, musimy się tam cofnąć. Tam na końcu, nie wiem, ile ona ma kalorii. Jak mam teraz policzyć kalorie? Poczekaj, muszę dodać śniadanie do aplikacji. Jezu, ile ja zjadłam? Jak mam policzyć tego kalorie?
Jako jedyna w Polsce mam kalendarz adwentowy z F C Barcelony, więc otwórzmy go, bo dziś drugiego grudnia! Wczoraj byłam gigantycznie zawiedziona. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie coś mocnego.
Szukamy dwójeczki.
Jest, i to jaka duża! Tutaj jest cały numer dwa. Ja bym chciała, żeby pod tą dwójką była trawa ze starego Camp Nou. Oni ją kiedyś sprzedawali za bardzo duże pieniądze, więc na pewno tutaj wsadzili, żeby kibice byli szczęśliwi. To jest duże, więc tu na pewno jest coś dużego. Mogło to by być coś do jedzenia, bo jestem głodna. Frytki z F C Barcelony to wy zobaczycie jako pierwsi. Co to jest? A. Co to jest? To są jakieś żarty? Przecież to jest kawałek papieru. Co mam niby z tym zrobić? Możesz sobie to założyć na kolczyk i masz teraz taki długi kolczyk z Barcelony. No jak tu mają być takie buble, to ja tego nie chcę. Chce ktoś?
Mamo, co tym razem?
Potrzebuję nowe skarpety, bo te są brudne.
Masz i jak te wybrudzisz, to będziesz boso chodzić.
Ej, mamo, potrzebuję nowe korki.
Wzięłam tym razem na zapas. Korki, turfy, czarne, białe na rok ci ma starczyć.
Ej, mamo, potrzebuję nową piłkę.
Niebiesko-biała, biała, niebieska, żółta, żółto-fioletowa. Starczy ci do końca życia.
Potrzebuję jakiś sprzęt do ćwiczeń.
Mam nadzieję, że to wszystko już.
Potrzebuję nową bluzę na trening.
Proszę bardzo.
Ej, mamo, Zawieziesz mnie jutro na trening?
Co znów? O Jezu!
Penalti a favor del Real Madrid. Penalti a favor del Real Madrid. Penalti a favor del Real Madrid.
Penalti a favor del Real Madrid.
My gramy we wtorek z Polską, Lewandowski, te sprawy. O, przecież on gra w Barcelonie, jest Hiszpanem. Nie, jest Polakiem. Gdzie jest Polska? Między Niemcami, Rosją. Jakieś dobre wyniki mieli ostatnio, mam się ich bać, czy co? Boże, ty nic nie wiesz, przegrali dwa razy. A czyli szybki meczyk i do domu, a kto u nich broni? Normalnie Szczęsny, ale teraz będzie bronił Bułka. O nie! Tylko nie Bułka! Nie mamy szans. Muszę iść na trening. Pierwszy raz na tym euro. Bułka jest dobry? Bułka jest ten dzień!
Przekotem.
To na spokojnie, co może pójść nie tak? Wszystko! Proszę bardzo, puls sto sześćdziesiąt, czy to jest normalne? No luz, ten mecz będzie jak szybka gierka w FIFA. Trzy gole i do domu. Otwórzcie okno, chyba mdleję! Jak przegramy, to się nic nie stanie. Musimy to wygrać! Jak ten siedemnastolatek nie strzeli gola, to już po nas. To jest twój dzień! Broń, jakby jutra miało nie być! Co robię? Wyciągam mój ulubiony przyrząd, który używam podczas meczu. Ciśnieniomierz! Będziemy grać w przeklętych limonkowych strojach. Numer na karetkę jakby co to mam? Ja gotowa? Prowadź nas do finału! Jesteśmy w Barcelonie, idziemy, słuchajcie, sobie do sklepu z deskami surfingowymi i Magda do mnie mówi, ona wygląda jak Ania Lewandowska. Ja mówię, co? Odwracam się, a Ania mi się spojrzała prosto w oczy. To była ona. Przewielkie miasto, okropnie wielkie. My po prostu sobie wbijamy do jakiegoś sklepu, a ona nas mija w drzwiach. Jaka była szansa, żeby to się wydarzyło? No żadna, praktycznie żadna, ale się stało. No, rodzina Lewandowskich, proszę Państwa, ma, ma bardzo dużo hejtu, ale my jesteśmy fankami rodziny Lewandowskiej. Ale chyba poza nami to nikt jej tu generalnie nie poznał, bo nikt tak nie biega za nią, jak za mną na przykład dzieci w Gdańsku. <laughs> Gdyby nie Magda, nie? To ja bym ją minęła i ją bym nie wiedziała nawet, po prostu bym sobie weszła do sklepu. Ej, padnę na kolana, przysięgam. Usiadłyśmy sobie tutaj na ławce, nie? Po prostu usiadłyśmy. A ona sobie tutaj wyjechała samochodem i pojechała tam. Zaraz wejdę do łazienki, a tam wyjdzie Ania Lewandowska. Aniu, jeśli to oglądasz, to był nasz dzień na przypadkowy meeting. Zamówienie! Będziemy prawdopodobnie czekać pół roku, ale za pół roku w tym miejscu, jak będzie ciepło, ja już będę w bikini, tu będzie szampan i będziemy świętować, proszę Państwa, to, że przyjdzie mój samochód. Słuchajcie, idziemy odebrać furę marzeń.
B M A, trójka, piątka, czy też siódema. Najlepsza maszyna to jest B M A. B K, B M K, w metali kolorze. Nie
I mamy kluczyk odebrany. trzysta koni się tam zmieściło.
O, gdzie jest Real Madryt?
O, tu jestem!
Gdzie, o gdzie, o gdzie on jest?
Tutaj!
Przed chwilą był na górze, a teraz w dole muszę szukać go gdzieś! Halo?
Jesteśmy i tak lepsi od was.
A czy ty teraz widzisz moje plecy? Jesteś pode mną?
piętnaście Lig Mistrzów mamy.
Przepraszam, czy zbieracie punkty w La Liga? <laughs> Nie?
To nie ma znaczenia żadnego, bo mamy piętnaście Lig Mistrzów.
To my se pozbieramy, jak grzyby po deszczu.
Przecież mamy tyle samo punktów.
Nawet jak macie tyle samo punktów, to i tak jesteście gorsi od nas.
Bo mamy piętnaście Lig Mistrzów, to jest najważniejsze.
Powiedz, jak to stało się, że jesteś tam, prawie na dnie.
Ja mogę wyrzucić z autu, daj piłkę. Czemu masz laptop? Mam lekcje zdalne, ale luz, im to nie przeszkadza. Tak, proszę pani, sekundę. Łapiesz? Dobra, graj! Moja, moja! Jak masz lekcje? Przecież są wakacje. Mam poprawkę z matmy, ale już kończymy. Wygraliśmy, vamos! Jest! Wygraliśmy euro! Pani zobaczy! To moja nauczycielka z matmy. Dzień dobry! Tak, i tu będzie czternaście.
Ej, Karolina! Szef do ciebie dzwoni. Halo?
No jak tam się czujesz na tym L cztery?
Dobrze, dobrze, nic tak nie działa na człowieka jak L cztery.
Czy ja słyszę szum fal w tle?
Szum? Szum fal? Tak, bo ja słucham szumu fal, żeby mi było po prostu lepiej. Bo ja nie lubię leków brać. To jest taka, taka terapia od szamana. <laughs> Znajomy szaman mi polecił.
Jakoś tak głośno ludzi słyszę.
Głośno, że ludzie? Ja mieszkam na takim osiedlu po prostu strasznym. Tu ludzie wychodzą na dwór, gadają, krzyczą, dzieci płaczą. <coughs> W tym wrześniu to katar, kaszel, wszystko naraz.
No dobra, a kiedy ty wracasz do pracy?
<coughs> Chyba tracę zasięg. <coughs> Do zobaczenia w biurze! To co, idziemy na drineczka? Oglądałaś kiedyś mecz Polski?
Mhm.
No to dzisiaj obejrzymy. Ciocia dostała taką koszulkę z reprezentacji Polski.
Pokaż.
A wiesz co to unboxing?
Nie.
Takie pudełko. I tu mamy list. I zaprosili mnie do drużyny, żeby kibicować Polsce jak gra.
A ja też?
No ty też! Otwieramy koszulkę. Uwaga. Tadam!
Uwierzę w nią.
Ale podoba ci się? A wiesz jaka jest to jest cyfra?
Aha. I.
Cyfra!
O.
Maria Polska wygra?
Tak.
A ile wygrają?
Pięć złotych. Dziesięć.
<laughs> dziesięć złotych. Co to jest?
Paweł.
Orzeł. Paseczko, teraz nie jadę na kadrę. Możesz sobie tu ze mną poleżeć, trochę odpoczniesz, tak samo jak ja. Robert? Anka? Już mówiłem ci, że nie jadę na reprezentację. A miałaś jakieś plany? Miałam tylko tańczyć ciabatę z Hiszpanem. Przytnę komara trochę. A ja pójdę tańczyć ciabatę. Tylko pilnuj mojej opaski.
No, śpisotka.
Chyba długo spałem, na pewno się świat nie zawalił. Gdzie jest moja opaska? Siema, Robert. Zieliński? To jest moja opaska? Chcesz ją? Chcę!
To nie jest koncert życzeń, piękny kawalerze.
Oddawaj!
Czego się uczymy na ostatnim treningu? Jak robić francuskie croissanty? Oui. Chodźmy sobie dziś na rolki. A ja zapuszczę muzę. Ej, widzieliście kiedyś, żeby Mbappe miał dziewczynę? A ty co, Zalewski, się tak cudzymi dziewczynami przejmujesz? Strzeliłeś w końcu tego gola, czy nie? Jak dodam na Instagrama oświadczenie, to się dowiesz. I wszyscy! Kylian Mbappe! Hu! Co ty robisz? No, trenuję cieszynkę na jutro. To my naprawdę jutro będziemy strzelać? Ja myślałem, że to będzie taki trening dla Francuzów, nie? Panowie, Grosicki odchodzi, walimy dzisiaj melanż! Żaden melanż, jutro gramy! Robercik, a gdzie ten twój hiszpański luz, o którym mówiłeś? Że macie go z żoną? Właśnie nie odbiera ode mnie od kilku dni. Halo! A ja jutro w końcu wolne bułka, przejmuję stery! To gramy mecz z Francją, skoro i tak już odpadliśmy, bo ja chcę się wymienić koszulką z Mbappé. Ona mi dała, dała całe serce. Trenerze, lecimy na rowerki dzisiaj. Fajną muzę zapuszczę. Czemu on tu przyjechał, jak on nie gra? No bo tylko on ma głośnik i Spotify Premium. A ja chcę jeszcze więcej. Ej, skoro ostatni mecz jest o pietruszkę, to naprawdę dostaniemy tą pietruszkę? Ej, tydzień na Malediwach od jutra za dwadzieścia tysięcy to jest dobra cena? A ja wrócę na chatę i nie wiem, czy obiad w domu będzie, bo żona ciągle na tańcach. Ja to się cieszę, że w końcu wyjeżdżamy. Ciągle leje. Co my się będziemy ograniczać? Nasz będzie Puchar Świata. Messi wiecznie żyć nie będzie. Koniec erą Argentyny. Nadchodzi nasza era.
Ja robiąca su na stadionie, gdzie odbędzie się kobiece euro. Mogłam wejść na stadion i zobaczyć, czy murawa jest już równo przecięta, czy w szatni śmierdzi potem. A później udzieliłam wywiadu na konferencji jak rasowy trener. Sprawdziłam siedzenia dla kibiców. Najtańsze ma bardzo mało miejsca na nogi, tylko cztery centymetry. Na szczęście jest dobry widok. Siedzenia V I P są mięciutkie, nie są plastikowe jak poprzednie, ale mają też tylko cztery centymetry miejsca na nogi. Sprawdziłam też siedzenia prezydenckie. Te są całe mięciutkie. Twój tyłek na pewno by się ucieszył, gdyby tu usiadł. Zobacz, ile miejsca na nogi, aż piętnaście centymetrów.
Całość we vlogu na kanale.
Kupisz mi wodę, bo mi się skończyła, ja nie mogę iść, bo muszę buta zawiązać.
Ej, idę kupić sobie loda, chcesz też?
Nie, ja nie mam kasy. Chcesz spróbować? Ale dobre, szkoda, że nie mam kasy. Że kup mi, a moja mama ci przeleje, dobra? Tak? Kupisz mi? To moja mama ci zaraz przeleje. Idziesz do kasy już?
Tak, idę.
Wiesz co? Weź mi jeszcze to, co? Jak coś, to ja ci później oddam. No po co mam się tam we dwie pchać? Czy mogłabyś zapłacić za moje piwo? Właśnie okradają mój bank i nie mogę się dostać do aplikacji banku. No i nie mam pieniędzy.
Mi to się nawet chce grać dzisiaj. Mi też jakoś nóżka fajnie chodzi. No to gramy i spadamy. Co jest z tymi bagietami? To my mieliśmy tu zdychać, a nie oni. Coś za dobrze nam idzie w tym meczu. Pora to zepsuć.
Dembele i jasny gwint karny.
Masz zakaz wjazdu do Polski. Ej, Mbappé coś się pruje. Zapytaj się go, czy mu się nie za dobrze oddycha przez ten złamany kinol. Panowie, ale mamy gaz, jazda! Lewy, mamy karnego. Nie wygłupiaj się. Po prostu strzel w bramkę bez tych twoich podskoków. Nie trafił. Dali ci powtórzyć karnego, więc nie popisuj się. Nie skacz jak gazela, tylko po prostu strzelaj. I znowu gazela. Zestresował się, bo żona patrzy. A łatwo z bagietami. Ej, czemu nie graliśmy tak wszystkie mecze? Co? W Pepco są nowe ubrania z Barcelony? Muszę to sprawdzić i za chwilę jestem w Pepco. Wchodzę, jestem, przeszukam cały sklep. I nie uwierzycie, co zobaczyłam. Ten chłopak, który do mnie napisał, miał rację. Patrzcie, co tutaj znalazłem. Kubek z Barcelony, którego nie otworzę, bo mi szkoda. Lunchbox z Barcelony. Bidon. O, z Barcelony. Koszulka z Barcelony. Jeszcze jedna koszulka z Barcelony, gdyby tamta się zepsuła. Moja czwarta piżama z Barcelony. Spodenki z herbem Barcelony. Zgadnij, jakiemu klubowi kibicuję.
Chłopaki, co wam tak słabo idzie tam z przodu? Przegrywamy! To sędzia zapomniał oczu na ten mecz. On w ogóle nie gwizda fauli na nas.
Chłopaki, przegrywamy dwa zero. Jaki jest plan? Co robimy?
Panowie, jak powiedział święty Mateusz, w życiu są pewne trzy rzeczy. Trzy rzeczy. Śmierć, podatki i to, że ze mną nie przegra Barcelona mecz. Macie dwadzieścia minut. Jazda!
Lamine Yamal! Lamine Yamal!
Mówiłem, że wygramy.
Wojtek, jak ty to robisz, że nigdy Barcelona z tobą jeszcze nie przegrała?
Jest Szczęsny? Jest wygrana. Myszeczko, co tu się wydarzyło? Kylian, czemu to dodałeś? Już nawet nie chodzi o to, że to jest Real Madryt, którego wiecie, że nie przepadam. Ale czemu ci ludzie są skopiowani i wklejeni? Tam nie ma ludzi na tych meczach? Co to jest? Ktoś wysłał Kylianowi zdjęcie takie, żeby wstawił ze skopiowanymi ludźmi w tle, żeby było ich więcej? Co? Kylian, weź to usuń. Ja zapłaciłam, żeby mieć takie włosy. Można powiedzieć, że nic, bo farbę kupiła Magda.
Za pięć godzin będziemy w samolocie, a my teraz zaczynamy farbować włosy.
Ale to jest mocny ten kolor. Ej, strasznie się boję, że to nie wyjdzie, naprawdę. Teraz lecimy z drugą.